Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyścigowa Sobota. Tak jak ja zapowiadałem, chciałbym Wam przedstawić opaskę. Tutaj opaska jest to komisja sportowa. Wydawałoby się, że jest to po prostu zwykła taka opaska jakaś nie stara może na pierwszy rzut oka, ale tutaj jak widzicie w rogu jest stempel Automobilklub Polski, oddział krakowski. I dzięki temu stemplowi możemy tutaj dowiedzieć się, że opaska pochodzi prawdopodobnie z lat między 46 a 49. No, przypuszczam, że no jest to na pewno sprawa unikatowa, gdyż takich opasek raczej no nie zachowało się dużo. Na pewno wartość też tej opaski podbija to, że pochodzi ona z kolekcji pana Tomasza Szczerbickiego, którego też z tego miejsca bardzo pozdrawiam. Fajnie, że opaskę, że tak powiem, udało się do naszego tutaj muzeum zakupić. No ten stempel też jest no naprawdę bardzo ciekawy. Fajnie jest odbity. No opaska też widać, no ona jest przybrudzona. No już zębem czasu jest też dotknięta, no ale umówmy się, no ma swoje lata. Też nikt nie trzymał jej przysłowiowo w tam jakichś książkach, chociaż mówię, no ona jest zadziwiająco naprawdę w bardzo dobrym stanie. Prawdopodobnie była używana no nie tylko w wyścigach, ale prawdopodobnie też i w rajdach. Pewnie więcej nawet w rajdach jak w wyścigach, chociaż czasem też było tak, że jak był jakiś wyścig, to mówiło się, że jest to po prostu rajd. No ale chodzi o samą po prostu no, wartość historyczną tego przedmiotu. No mam tutaj taką miałem nadzieję, że może się uda gdzieś kiedyś jakieś zdjęcie takie dostać, gdzie po prostu stoi jakiś tutaj pan z taką opaską tutaj na ręku, no ale to jest raczej już marzenie ściętej głowy, choć różnie to bywa. Ja będę tutaj szukał, tu też kilku znajomym moim pokazywałem tą opaskę, także może akurat uda się kiedyś takie zdjęcie, że tak powiem, chociaż zobaczyć. Słuchajcie, ja z tego miejsca chciałbym Was zaprosić w przyszłym tygodniu. Chciałbym Wam pokazać plakaty z wyścigów. Jakie to dokładnie będą plakaty, to się dowiecie niedługo, ale też już to będą takie plakaty nie, że tak powiem, z wyścigów, jakie tam były ostatnio, tylko też już mają naprawdę kilka lat. Są tutaj plakaty z naszego archiwum, także też mam nadzieję, że się Wam kolejny film spodoba. Pamiętajcie, że tutaj na naszej stronie możecie być na bieżąco, jeżeli chodzi o nowe eksponaty w kolekcji naszego muzeum. A jeżeli jeszcze nie obserwujecie nas na Facebooku, na Instagramie, to ja serdecznie Was do tego zapraszam. Pozdrawiam Was serdecznie.